Witam w firmie TECH-PRIM. Pokażę zasadę działania zgrzewarki stałocieplnej z taśmociągiem model D B F wersja pozioma. Na początku sprawdzamy, czy grzybek bezpieczeństwa nie jest wciśnięty. Włączamy włącznik główny, termostat, wentylator. Ustawiamy prędkość taśmociągu. Ustawiamy termostat w zależności od grubości folii oraz prędkości taśmociągu. Koniec świecenia zielonej lampki sygnalizuje gotowość do pracy. Istnieje możliwość wytłoczenia na zgrzewie na druku za pomocą zmiany koła dociskowego w zgrzewarce. Dodatkowe koło do zmiany jest w zestawie ze zgrzewarką. Po więcej informacji zapraszam na naszą stronę internetową w w w kropka tech myślnik prim kropka p l.